Witamy. czwartego czerwca, godzina czwarta trzydzieści. Jesteśmy na sandaczach. Jak widać, piękne jeziorko. Będziemy dzisiaj próbować. Może coś padnie. Mam rybkę.
Jest wreszcie po tylu godzinach.
Oby sandacz, oby sandacz, bądź sandaczem. Dobra ryba.
Tak?
Chyba no.
No, aż spokojnie, spokojnie.
O, o, o. Było, miałem przed chwilą branie, może to ta sama rybka. Chyba sandacz.
Ale dziwnie, nie? Dziwnie chodzi.
Tak, zupełnie inaczej. Sandacz, sandacz na pewno.
Tak, no,
Na pewno sandacz już jest.
ale ładnie muruje.
O, to jest sandacz na milion procent.
No dobra, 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 spokojnie. Ale dziwnie tak, jakby się spiął.
On tak, on tak robią, one tak robią, no. Bo one zęby, nie? Bo zęby tak. Patrz.
Wow. No, ładnie chodzi.
Dobra rybka. Jezus Maria, co to jest?
Hamulec co mocno.
Zaspawany mam.
Cały czas?
Tak. O Jezus.
Ale piękna sztuka.
Ale zażar. Młody. Patrzcie, jaki piękny.
Ja pierdolę.
To nie wiem, czy to nie jest siedemdziesiąt.
Nie. Ale, no pięknie.
Ale... Na dwie kamery.
Na dwie kamery nagrywamy. Taką walkę warto.
To jest. To jest jakaś masakra. O ja pierdzielę.
Co?
Sandacz.
Widziałeś go?
No, z osiemdziesiąt, jak nie lepiej.
To?
O, chyba jest normalnie wpięty, bo nie widziałem przynęty na zewnątrz. Albo tak chodzi. Może też być, że podpięty, nie? Że tak chodzi.
Mm, tak, tak. Bo wpysk to by nie miał tyle siły.
Że nie jest aż tak. No. Ja pierdykam, co tu się dzieje?
Do góry, żeby chociaż go zobaczyć ładnego.
Nie ma szans, no. Jest za silny. Co tu?
Ale tam się coś rzuciło w trzcinkach.
Idzie do góry.
O, jest, jest, jest.
Podpięty. Ja pierdolę.
Podpie- za, za bok, za bok. Dlatego tak walczy.
O kurde.
No, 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 no.
O!
O, jest.
Uff.
<laughs> No nie wiem, na podobę może ciutkę większy.
Chyba większy, co? Ale patrz, jak się ledwo trzyma, widzisz?
Ale no piękna rybka.
No.
No gratulacje młody. <laughs>
Patrzcie, jaka rybka. siedemdziesiąt trzy centymetry, waga wybiła
trzy trzydzieści, tak?
trzy trzydzieści. Masakra. Szkoda, że za bok podpięty.
Mhm.
Ale pochodził, że mnie ręk, ręka to będzie do następnego miesiąca bolała chyba. Próbujemy dalej. Tatę rybę. Jak szczupak idzie. Nie? Powoli. Nie śpiesz się. Sanda. O kurde. Powoli. O kuźwa. Jest tata z rybką. Okonek. No. Idzie.
No,
Największy. Z trzydzieści.
ja myślałem.
Trzydziestaczek, no ładny. Mam ja okonka. Ładny. Ale jaka gumę zażarł, patrz. Kawał gumy. Patrz. <laughs> Taka guma. No taki z dwadzieścia osiem. Ładny. No, jest rybka na... Tata
Mhm.
okonek ciągnie. No, malutki, nie za duży taki.
Nie, nie.
O, ale chudy dosyć, nie? Chudy, ale ładny. Ma tata rybę. Powoli, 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 żeby nie spadł. Jest ważna ryba.
Podbierak bolek jedzie.
Sandał? Sandał. A zażar. Ale taki nieduży, nie?
A, nie.
Nieduży. Przepiął się, wziąłem. No, patrz.
Ale trzeba to
Ja nie wypływam głęboko.
Uff, a wreszcie mamy.
Aj.
<laughs> Ekstra.
Siedzi sandaczek.
Jest rybka.
A, się przepiął.
Oj, ładnie muruje. Hamulec.
Nie chce iść.
Aż się przepina. Nie lubię tego.
No, tak strach.
No, ale szaleje.
Siedzę.
Dobry.
No dobry, dobry, bo widać go cały czas.
sześćdziesiąt plus. Patrz, jak chodzi pięknie. Jezus Maria, ale to jest cudowne. Patrz, no. Ale silny jest.
Ale silnik duży musi być.
No. Weź tę wędkę. Idzie do góry. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Skupanie.
Chyba nie jest podhaczony.
No nie, nie, bo tak tamten kręci.
Było branie. Kurde, nie lubię, jak one się tak... Idzie do góry. Jest! Jeszcze... No, kosz.
Nie, sześćdziesiąt nie ma.
No ale ładnie, ładnie, ładnie.
No, ładnie.
Jest okonek.
No. O, jak przymurował.
A ładny.
O, fajny. Ale garbusek.
O kurde.
Piękny.
No, z trzydzieści trzy.
No, trzydzieści trzy, jo.
Ładny.
Może...
Mam rybkę. Jest. Weź podbierak. Sandał. No nie wiem, czy nie jest podpięty. Wiesz. W podbiciu wziął. Dobry jest. Idzie do góry. O, patrz. Dobrze. Napłynęliśmy na to samo miejsce tylko. I drugi rzut. Ja sobie taka. Ale jedzie.
Łańcuch.
dwa procent baterii w kamerze. O!
Kur. Aj. No.
Jest kolejny. W następnym rzucie.
No.
Ten jest mały. Dawaj go. Aż po sportowemu. Pięćdziesiątka taka.
No może ma, może nie.
Witamy ponownie. Godzina siedemnasta,
Już osiemnasta piętnaście.
już osiemnasta piętnaście. Wypłynęliśmy ponownie. Już nie mogliśmy w domu wysiedzieć. Cały czas z tyłu głowy było, że mogą brać na wieczór, więc wypłynęliśmy. Będziemy znowu próbować. Oczywiście na tym samym jeziorku, ale nazwy nie zdradzimy. No co?
Mamy nadzieję, że coś się wydarzy. I zobaczymy. Mam rybkę, okoń. Ale garbus, o Jezus. Patrz, jaki garbus. Patrz na jaką gumę. Chodź. Mam sandaczyka. Na werta wziął. Już pod samą łódką. I tak. O, ładny. Dawaj! Jezus Maria.
Jezus, wypiął się.
sześćdziesiąt ma.
Słabo go podebrałem.
No tatę rybkę. Chyba sandacz. Co to? Sand... A mały. O Jezus. Jako chlapo. czterdzieści parę, nie? Ale gruby.
No może pięćdziesiąt pięć.
Może no. O. Cztery.
Jest taki, czterdzieści dziewięć centymetrów.
O, się zakrwawił. Ojejku. czterdzieści dziewięć, no.
No, już się oj, skaleczył się mocno.
Ale pójdzie. Skaleczył, no. Tak, torpeda.
Jest rybka. Młody coś ciągnie, prawdopodobnie mówi, że okoń, ale zaraz się okaże.
Nie. Sandacz.
Sandacz muruje.
O, ale pasiak, ale pasiak.
Okoń?
Ja pierdzielę.
Piękny. No ładny, ładny. Jest rybka.
Sandacz.
Młody coś przyhaczył.
Tego samego miejsca. Co ten okonek.
Przed chwilą ładny okoń. Teraz
Taka sześćdziesiątka może.
o, więcej walczy niż, niż ten mój.
Ładnie. A się odpiął. Kurde te.
Te dygnięcie, nie? No ładnie, ładnie muruje. Uważaj, uważaj. Kurwa, ale walczy. Idzie, idzie. Mniejszy. No jest rybka. pięćdziesiąt centymetrów. Już trzecia dzisiaj.
Taki piękny. Znaczek. Ach, jak pięknie wychodzi. Dobra, my wracamy do domku. Po udanym, bardzo udanym weekendzie. Pierwszy raz na sandaczach. Udało się fajnie połowić. Złowiliśmy po sześć sandaczy. Do, te, do tego po parę spadów mieliśmy. Dużo brań niewciętych. Ogólnie super. Sporo fajnych okoni.
siedemdziesiąt trzy największy, trzy trzydzieści waga, także no piękna, bardzo piękna sztuka. No i takich pięćdziesiąt siedem, osiem centymetrów to było najwięcej.
Tak, tak.
No właśnie siedemdziesiątka też jedna, sześćdziesiąt osiem. Piękne ryby.
Także za tydzień raczej nigdzie się nie wybieramy. Sprawy osobiste, ale za dwa tygodnie pewnie gdzieś wyskoczymy.
Mm, jakąś wolną chwilę musimy znaleźć.
Trzymajcie się.